Za 6 godzin jest Wigilia.
Więc robimy sernik Lotus.
I to bez pieczenia. Mamy do tego, uwaga, Thermomixa. Mam czarne masło. Czarne masło się zrobiło od tego noża. Tak się prezentują ciastka.
Pomielone.
Dodajemy to do naszej masy. Będziesz to zaraz ugniatać.
Nie.
Bo mam świeże paznokcie. Dobrze, że nie umyłem rąk.
Mascarpone, śmietana, krem Lotus, <laughs> cukier puder. A ser Philadelphia gdzie?
Aha.
No.
U, odmierz. Ona jest taka gęsta.
Wow.
Gęsta. No brawo.
Bo mama nie widziałaś.
400 gramów mascarpone.
Dobra. Mascarpone.
Mascarpone. Ile tego cukru pudru?
Ej, masz mniejsze zakola.
Jak to wchodzi? O.
No tak.
Ale słodkie. Obrzydzisz się moje łyżki?
Tak, ale dobra.
Może ty coś byś powiedziała w tym filmie?
Do tego dorzucamy Filadelfię. No, jakbyście nie wiedzieli.
Teraz już nie jest takie słodkie. <laughs> Ja bierze już trzecią łyżkę.
Mamie dawałam z mojej.
Nie zje łyżki po mnie, po mamie.
Łyżkę z tego zabrałeś?
No, ze zlewu.
Jesteś obrzydliwy.
100 gramów. Jak damy 180? Dobra, to to na oko dam. Ale słone w ogóle.
Nawadniajcie się.
Najlepszy moment, czyli
Ale źle to wygląda.
przekładamy.
Co mam powiedzieć? Rozkładam masę.
Mam nadzieję, że nie będzie ona taka cienka. Tak to wygląda. Chcę wystawić to na balkon, ponieważ nasza lodówka się zepsuła. Idealnie w Wigilię. Mama w tle, ale rozpuszczamy całą masę. Mama je kanapkę. Ja w sumie nawet to mogę tak rozprowadzić. Za chwilę zweryfikuje go nasza babcia.